Hejo, z tej strony Eleven, to jest ponownie Ultimate Custom Night. Będę teraz trochę ciszej, współlokatorka śpi i tak dalej. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, gdzie się strasznie triggerowałem na Toy Freddy'ego. Zostawmy już tego głąba w spokoju. Challenge, mówię, ogarnę w swoim czasie na spokojnie. Myślałem, że to będzie troszeczkę coś innego, ale granie z Toy Freddym jest strasznie nieprzyjemne, więc zostawię sobie teraz rzeczy, które jestem w stanie zrobić i zdobyć więcej punktów za nie. Więc zaznaczyłem postaci, które miałem ostatnio przy robieniu high score'u tutaj na filmach. Tutaj jeszcze jest Withered Bonnie, jeżeli go nie widzicie, bo zasłania. I teraz do tego będę dodawał coraz więcej postaci i dążąc do jak najwyższego wyniku. So, kogo ja mogę dodać? Ciekawą rzeczą, jaką chciałem jeszcze poruszyć, to to, że w tej grze jest 14 cutscenek. Odblokowaliśmy 4, z tego co pamiętam. Każdą cutscenkę zdobywa się co 700 punktów. Mamy 5400, a mieliśmy 4 cutscenki, więc cutscenki powinny być za 700 punktów, 1400, 2100, 2800. To są nasze 4 cutscenki. Jeszcze mamy dużo do odblokowania, ale czy naprawdę chcę po kolei je wszystkie robić? I mean... Shit. <laughs> W sensie, większość z tych cutscenek to są i tak prawdopodobnie żarty. Dobrze, zatem robimy 36-20. To jest dość ciekawa liczba dla mnie. Zobaczmy, jak to wyjdzie, a potem będziemy dodawać sobie więcej. Będziemy podawać nie po jednym, ale po kilku animatronikach, więc będzie sensowniej. Po pierwsze, co robimy? Zamykam to wszystko. Nie ma nic w szybach wentylacyjnych? Co? To jest łatwiejsze, niż się spodziewałem. Chwila, bo się pogubiłem. Czyli nie mamy nic w szybach wentylacyjnych. Nie ma po co patrzeć na Toy Freddy'ego. Ludzie. Dodajmy ich. To jest za łatwe. <laughs> Rockstar Bonniego też mogę wrzucić. Wiecie co? Lecimy na całość. Let's fucking do it. Nightmare Balloon Boy przeżyje. Kiełka, Chica, Foxy, Toy Freddy. Na razie zostawimy sobie tylko tych od pozytywki, żeby nie byli. I Funtime, i Boże, i zwykłego Foxy'ego. Jego zostawimy od tego. Dobra, robimy. Ile to finalnie jest? 44,20. Let's do it. Kurczę, chciałem iść na spokojnie, a widzicie, że dodaję wszystko teraz. Więc teraz wchodzą już... Stop, bo się pogubiłem strasznie. Wchodzą teraz wszystkie taktyki, których będę używał normalnie. Oh shit. <laughs> Dobra, to jest bardzo zła gra, bo dopiero wstałem z 6 rano i gram praktycznie pierwszy raz, a dorzucam sobie tyle naraz. Ja dopiero muszę się wczuć w to wszystko. Nie ma szans. O nie. O shit.
Well, it seems that your journey has ended.
To jest najlepsze, że jeżeli wyłączysz grę i włączysz jeszcze raz, to nie tak będzie tą historyjkę dalej. O shit.
No. <laughs> Jeżeli wyjdziesz z gry podczas trwania jego historyjki i wejdziesz jeszcze raz, gra automatycznie pokazuje ci game over i znowu wita ci Mr. Hippo ze swoją historyjką. Ma ich 4, wszystkie serdecznie polecam. Ta, która teraz leciała, jest moja ulubiona. Absolutnie ją uwielbiam.
So I said to Orville, I said, and this is what I said to him, I said, "Orville, the birds may be dead."
To jest dość fajne, że na przykład jeżeli bardzo bym tryhardował, jeżeli ktoś tryharduje przy trybie o, ale się gubię. Przy trybie 50-20 załóżmy, to czasami taka 3-minutowa przerwa potrafi być bardzo przydatna. Okej. Więc co teraz zrobiłem? Ustawiłem kamerę. Oh shit. Ustawiłem kamerę na... No man, spokojnie. O nie, wszystko ściapciałem. Ale się gubię, ja to gram pierwszy raz dzisiaj, pomocy. Gdzie on jest? Typie. Dobra. Żyjemy. Dobra, wyłączę wszystko. Niech on się uspokoi, typo. Zapominam o tym gościu z tyłu. Oszczędzamy energię. Oh fuck, man.
I'm ready for my close-up.
Oh shit. Wygonimy trochę tych w szybach wentylacyjnych. Schodzimy. Będziemy trzymać energię. No ten się znowu będzie odzywał. Dobrze, spoko, wiem. What? Widzicie, z tymi wszystkimi strategiami to ten tryb jest łatwiejszy niż tamte wszystkie, jeżeli zamierzam wszystkich ogarniać po kolei jeden po drugim. Więc generalnie zostawiam tutaj audio lure, zostawiam kamerę na dwójce, tyle. To wszystko, co muszę zrobić. Teraz trzymam się tego. No man. Myszka z dala od kukiełki. Będzie cacy. Wywalaj, nikt cię nie lubi. Wygonimy trochę tych tam w szybie wentylacyjnym do tyłu. Schłodzimy. I będzie cacy. Tylko trzeba na tego Music Mana uważać. Na balorę. O nie. Za gorąco. Shit. Tak, wiem, że ten zaraz będzie znowu trzaskał talerzami, ale za chwilę to włączymy. O nie! Ale ściapciałem!
Please deposit 5 coins.
Oh shit!
Thank you for depositing 5 coins.
What?
What? Czy ona doda... Ona mi dodała kukiełkę na 9. Didi. O, gdybym wiedział, to by było dużo łatwiejsze. Dzięki, Didi. Fuck you, Didi. O, nie umiem klikać. Moja pamięć mięśniowa się jeszcze nie obudziła. Ja się jeszcze nie obudziłem. Pomocy. <laughs> Schłodzimy biuro, żeby było totally cool. Biuro schłodzone. Kursor po lewej. Oszczędzanie energii. A, shit. Dobra, przeżyję, wytrzymam. I guess. O nie.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate.
O nie! Oh shit!
So I'll add a new problem.
Myślałem, że kliknąłem. It can't save you now, yeah, I know. Myślałem, że kliknąłem Reset Ventilation, może nie trafiłem, a może czasami ten przycisk się rejestruje ciut za późno, mam wrażenie. Shit!
Please.
Shit!
You and I will be making music together for a long, long time.
Może on mi pomoże dokończyć Fuck My Life. Mogę to przestawić w końcu? Dziękuję. Klikam na to 100 razy i mi się nie chce przestawić. What the fuck? Srany pachołek. Czekamy na kolejny moment, kiedy trzeba będzie zrobić zamach kamerą. Oh shit, man!
Stranger danger.
Po pierwsze, myślałem, że go wygoniłem. Po drugie, czemu reklama akurat pojawiła się idealnie wtedy, kiedy podniosłem kamerę? Jakie to jest kurwa chamskie. Nienawidzę! Ah, shit. A, pomyliłem drzwi. <laughs> Nieważne. Mylę się w przyciskach, klikam wszystko! Pomocy!
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Żryj.
Uh-oh, how unfortunate.
Kukiełko.
How
Ty pie...
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Wkurzę się. O nie. Bullet! Oh, you sassy bitch.
Today's all about me, me, me.
Please deposit 5 coins.
Deposit my ass.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Dobra. Jeszcze nie jest tak źle. Dajmy radę. I mamy energii sporo. It's good. Częściej tych trolli tam wyganiać. Shit.
Smile.
Ale się strasznie gubię. Powiedział koleś, który nie zamknął w ogóle drzwi, nie otworzył drzwi, które zamknął. Przestań.
Please deposit 5 coins. Please deposit.
Bullet!
Thank you for depositing 5 coins.
Przestań! Ty piaro.
Smile.
Wygoniłem profilaktycznie Jacko Chikę. Zamknąłem obydwoje drzwi. O nie, miałem otwarty... Jest trzecia 60%. Dobra. Jest ok, pod względem mocy. Ale man!
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
Deposit my ass!
Please deposit 5. Thank you for depositing 5 coins.
Dobra, trochę więcej oszczędzania energii, bo czemu by nie? Okej, mamy szansę to zrobić teraz. Let's fucking do it! Co się stało z moim głosem? Próbuję być cicho i głośno zarazem. Bullet!
Don't get distracted.
Dobra, idealnie. Wentylacja. Pół minuty. Dam radę.
I'm ready for my close-up.
Please deposit 5 coins.
Okej.
Thank you for depositing 5 coins.
It's happening. We're doing it. We're doing it. Bonnet, for fuck's sake. For fuck's sake, Bonnet! Przez kukiełkę prawie zdechłem. Tak, jeszcze na koniec ty musiałaś przyjść, nie? What? Ale dobrze przynajmniej, że została dodana Bonnet, a nie kukiełka, o której bym nie wiedział. Ah, shit, man. Quite good, jak na moje. Ciekawe, jaka teraz cutscenka wyskoczy. Teraz będzie pewnie Freddy i Foxy, prawda? Mhm, dokładnie.
私は同じ木の下に座っていた。朝の瞑想の時間だったからだ。それにしても、あの忌々しい鳥、決して忘れることはないだろう。あれはこの土地に固有のものだとは思えなかった。それは多分、笑いカワセミだった。おい、ああいうものは迷惑千万だ。いくつかの石を投げると、それは正確に戻ってきた。次の日の朝、私はとても早く木に登り、笑いカワセミが目を覚まし、羽毛と葉の房をつけた。私は大きな笑いカワセミのように見えた。とても素晴らしかった。バカな鳥が来て私の横に止まっていたが、それだけで私は計画が終わったとは思っていなかった。
Nie, totalnie, na pewno się nie będzie spodziewał po raz setny.
瞑想するのにとてもいい環境であることを発見した。しかし、私は誓ってもいい。そのバカな熊は普通、最初にそこに着く。それは私のせいではない。熊は早く目を覚ます。本質的にだ。私が最初にそこに着く唯一の時期は真冬だが。
誰かここから降ろしてくれ。彼は冬眠していると思うし、とにかく池が凍りついているので誰かが気にする。私はちょうど氷の上に横になり、私の下で凍った魚を見つめている。凍った池の上に寝るのは瞑想には理想的だという人もいるだろう。深いものに集中するようになるからだ。
Nie rozumiem tych cutscenek, absolutnie. To zakładam, że oznacza to be continued. Nie rozumiem tych cutscenek, chyba nie chcę rozumieć. I so far uznaję te cutscenki jako totalne żarty, nie nawiązujące do fabuły. A, dostałem high score wyższy, bo dostałem Bonnet jeszcze, która jest za 100. O, nieźle. Dobra, więc to tyle na ten odcinek. Ile to było? 44,20 is done. Następnym razem dodamy sobie jeszcze kolejnych animatroników, zakładam, że trzech związanych z pozytywką. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To już będzie 47,20. To tyle. Nie mam nic więcej do powiedzenia. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmie. Na razie.
I was just thinking out loud. So that's what this is about.